Fiat Bravo dwa tysiące dziesiąty rocznik, jeden cztery turbobenzynka, e, czyli ten T-Jet, wersja sto dwadzieścia koni, przejechane sto czterdzieści cztery tysiące sześćset trzynaście kilometrów i już Wam pokazuję, jak to wygląda na chwilę tam pod maską i głównie od spodu. Jeszcze tylko taki szybki look pod maskę, porównując ten silnik do tego słynnego jeden cztery turbo z podobnych lat z Opli, no to <laughs> chyba raczej zdecydowanie wolę ten. Co prawda pierwszy raz jechałem tym autkiem, z tym silnikiem, bardzo fajnie to jedzie. Lepiej mi się podoba jazda tego niż jazda na przykład Astrą J-ką z tym silnikiem jeden cztery turbo. Wydaje mi się, że ten tak płynniej przyspiesza. Astra J, ten jeden cztery turbo ma czasami takie jakieś, one te silniki mają tak, takie zawahania, ta przy, ten przyrost mocy jest taki dziwny w tych jeden cztery turbo czasami. Tu jest płynniej, tak mi się wydaje bynajmniej. No ale dlaczego uważam, że ten silnik jest fajniejszy? No tutaj przede wszystkim pasek rozrządu, nie łańcuch. Tamte łańcuchy to w tych moich filmikach zawsze opowiadałem, ten kanał wodny tutaj przechodzący do pompy, że tam się degraduje ta uszczelka, te wycieki na trójstyku i tak dalej. Ten łańcuch i tak trzeba robić, i tak trzeba robić. E, o wiele droższa sprawa. Tu paseczek, o wiele prostsza robota. <clears throat> Także wolę zdecydowanie, tu jest na pasku. Nie ma tyle plastiku, przede wszystkim tu fabrycznie będę teraz ściągał, bo jest przykręcana ta górna osłona, więc na szybko nie zdejmę. Musicie mi zaufać na słowo. Widzę, że tu jest aluminiowa, z duraluminium pokrywa oryginalnie zaworów, nie plastikowa, także tu się nie ma co mm, y, degradować, wypaczać tam, jak to, jak to w tych jeden cztery turbo. Co prawda teraz już Chińczy, Chińczycy na AliExpress robią e, z duraluminium do tego jeden cztery turbo oplowskiego, ale tu jest to oryginalnie z duraluminium. Tak samo te rurki wszystkie tutaj na przykład, zobaczcie, rurka powrotna, o tą, którą tu widać. Momencik. O, tak na szybki rzut oka, na przykład spływ oleju z turbiny tędy jest metalowy peszel, taki tutaj ta rureczka stalowa do bloku, a nie jak jeden cztery turbo plastikowa. Znaczy no kawałek tam metalowy i potem jest plastikowa. No to jest tamto, to jest dziadostwo do potęgi entej. Tak samo tu wszystkie te przewody wodne są o wiele, widzę, lepiej zrobione niż w tym jeden cztery turbo. Także no zdecydowanie mi się to bardziej podoba. A tak wygląda ten Fiacik od spodu. Osłonka już zdjęta pod silnikiem. I tu mi się naprawdę parę rzeczy bardzo podoba. Oczywiście wszystko będę porównywał do tego jeden cztery oplowskiego turbo A czternaście net i pochodnych. Zobaczcie nawet chłodniczkę oleju. Tu jest co prawda takie użygane olejem, ale według mnie to nie jest z wycieku z chłodniczki, tylko tu w trochę lichym miejscu jest obudowa filtra oleju. W tym miejscu jest ta puszeczka. Jak się ją odkręci, od razu cieknie tu po tym. I to jest najprawdopodobniej nie było wytarte.
I skąd, stąd są te zacieki, bo stąd to raczej z uszczeleczki tu ciekło. No, no, nawet gdyby ciekło z tej chłodniczki, to rozwiązanie to w porównaniu z tym oplowskim jest o niebo lepsze. Nie dość, że to tutaj dojście do tego jest genialne. No, prosta robota, bo jest na wierzchu. To po pierwsze. Po drugie, sama widzę już ta przylgnia, szerokość tego. No o wiele to lepiej wygląda niż w tym oplowskim rozwiązaniu. Do tego, zobaczcie, ten przewód, który łączy tą podstawę tej chłodniczki tutaj z blokiem, ten spływ, zobaczcie, metalowe rureczki, tu tylko o-ring może pewnie pod tym jakiś kiedyś puścić, ale tu nie ma się co zepsuć z tego co widzę. Nie ma tu żadnych plastików ani innych dziadostw. Ten spływ, o, spływ oleju z turbiny, wszystko stalowe, nie jak w jeden cztery turbo oplowskim, plastikowa, plastikowy peszelek w takiej osłonce yy, termicznej. No, sto razy lepiej tu jest. Zobaczcie tu, czujnik wału korbowego, w jakim pięknym, dostępnym miejscu jest. Koło foniczne tutaj na zewnątrz, jak nie wiem, jak w Lanosie, kurde, starym Lanosie, jak w starych oplowskich rozwiązaniach było yy, tych wolnossących jeszcze w pierwszych Astrach, w pierwszych, pierwszych, yy, mówię w pierwszej Astrze w ogóle. Yy, czujniczek na jedną śrubeczkę tutaj do tej obudowy na wierzchu, no kurde, rewelacja. Aluminiowa oczywiście miska, nie żadne plastiki. No ta skrzynia tylko to jakaś coś z rodziny M trzydzieści dwa tych fiatowskich. To chyba nie jest M trzydzieści dwa, bo jakaś taka coś za mała mi się wydaje. Tu ma korek yy, sprawdzający chyba, bo tam u góry wlewowy, tu jest, tu można sprawdzić stan, a spustowy mamy tu. Tu już widzę, że ktoś kiedyś wymieniał chyba, bo taki delikatnie przypocenie. Także to nie wiem, czy to jakieś M trzydzieści dwa, czy coś mniejszego, jakaś M dwadzieścia trzy, ale no w każdym razie gdzieś z, ro-, z rodziny tych skrzyń fiatowskich, bo tutaj delikatnie już łożyska w niej słychać. Ale poza tym, zobaczcie, ładne, piękne dojście. Tak jak w grupie Volkswagena te sanki się kończą tu, że tu mamy wolną przestrzeń do wyjęcia skrzyni. Nie tak jak w Oplu, że te skrzy-, te sanki idą potąd i żeby skrzynię wyjąć, to trzeba te całe sanki opuszczać. Tu mi się to podoba. No, się zawsze uważało, że Fiat blachy nie ma. No, ten jak na tyle lat, piętnaście lat, tutaj ten wzmocnienie dolne, delikatne naloty korozji. To się tragedia tu jeszcze nie dzieje, zakonserwować to. Mam podłużnicę, jak widać, też wszystko w porządku. No kurde, powiem szczerze, że naprawdę podoba mi się to. Według mnie o niebo lepiej od tych Opli. A przede wszystkim sama jazda. Przejechałem się tym samochodem, wybieranie nierówności, praca zawieszenia jest o wiele fajniejsza, taka przyjemniejsza, bardziej sprężysta niż w na przykład Astra J. Astra J mi się nigdy nie podobała praca zawieszenia, jest taka twarda. Te amortyzatory przednie, nawet jak się je wymieni, one na nowe, fabrycznie. One są takie nieprzyjemnie tłukące się jest to zawieszenie. Taka charakterystyka pracy, no beznadziejnie. Tu jest o niebo lepiej w takim Fiaciku.
Tu alternator. Też spoko dojście, nie ma tragedii. U góry tylko sprężarka klimy, no w Oplu sprężarka klimy jest tu. Dlatego tu do sprężarki klimy jest w Oplu lepsze dojście. Tu jest w tym Fiaciku gorsze, no ale wolę mieć tutaj chłodniczkę oleju na wierzchu. Tym bardziej, że tutaj pęd powietrza, on też delikatnie pewnie chłodzi. Saneczki też niepognite. Tam delikatne nalociki to jest nic. Teraz to w nowych samochodach się tak dzieje już po chwili. Sworznie przykręcane. Nie wiem, czy już wymieniane były wymieniane. Widzę, każdy ma inne śrubki. Standardowe, stalowe, żeliwne jakieś ten zawieszenie, nie żadne tam wynalazki z duraluminium, gdzie śruby dęba potem stają stalowe, jak to się utleni. Pięknie, bo amortyzator górny jest przykręcany na dwie śrubki do zwrotnicy, co zawsze powtarzam, że łatwiej wymienić, nie jak w grupie Volkswagena wkładany od góry, tak jest o wiele prościej. Czujnik A B S-u tu na wierzchu. Zwrotnica, łożysko, jak to w takich mniejszych autach, no wprasowywane, to gorzej wymienić zwrotnicę, no ale ona jest stalowa, więc na pewno lepiej niż jak z aluminiowej. Kurde, prostota, rewelacja. Bardzo mi się to widzi. Maglownica sucha. Jakie ma fajne te osłonki zielone. Tu fabrycznie ile narzygane tej konserwacji. To fabryka jest na pewno. Znaczy, no, tak mi się wydaje, wygląda na fabrykę. I kurde, to na całej podłodze, tak? Taka guma. No. Kurde, na całej podłodze. Proszę, jak Fiat ładnie zrobił. To jest fabryka raczej. Nie, no fabryka. Patrzcie, na całej podłodze taka ta gumowa warstwa jest. Tak, czuję pod śrubokrętem. Nie ma co prawda osłon tutaj, ale względnie nie jest głośno. Jak w taki ja czy jechałem tutaj po mieście maksymalnie tam sześćdziesiąt siedemdziesiąt tym samochodem, to całkiem sympatycznie. Może tam na trasie pewnie głośniej w takim Fiaciku, ale do miasta i w koło komina rewelacja. Kurde. Nie gniją pasy zbiornika, jak w Insignie miałem dwa tysiące szesnasty rok poliftową, a po lifcie, to te pasy jak zdjąłem go, to jak wyglądał jak czołg z drugiej wojny światowej, w sensie wyciągnięty z rzeki. Dół tego pasa tam od strony, bo to sama rdza ta stal. No tutaj troszeczkę, ale to też naloty tylko.
Zewnętrzne tutaj ten przewodzik, ale hamulcowy, elastyczny, ale sam przewód tu stalowy jest bardzo ładny. To do oczyszczenia, no wydech już wiadomo, się powoli degraduje. To jest śmieszne rozwiązanie. Tu w ogóle ta zewnętrzna część tej blachy się zdegradowała. Ona tu była, o, została tylko wewnętrzna, ale <laughs> trzyma się, nie chodzi głośno jeszcze. Wchodzi w tu, a wychodzi tędy, idzie górą i tu mamy wyjście. Delikatnie pewnie olejku. Eee. Nawet no, troszeczkę na pewno tam sobie przepali, ale całkiem ładnie wygląda. Tak, tu macie to z tyłu. Tu nowy zacisk, nowe tarcze. Tu jest jedna ciekawostka, jakbyście kiedykolwiek sobie chcieli w tych Fiacikach wymieniać z tyłu samemu yy, klocki. Wiadomo, dla tych mówię, co się mniej znają. Te tylne, które mają zintegrowany zacisk z ręcznym, to tłoczyska się wkręca, nie tylko wciska jak z przodu, tylko wkręca i wciska. Taka maszynka, taka ręczna jest i wtedy ona wkręca i wciska jednocześnie. Przeważnie jest tak, że w obydwu lewa, prawa strona w większości samochodów są prawe gwinty. A tutaj z prawej strony mamy prawy gwint, a z lewym zacisku lewy gwint. Jak macie taką ręczną maszynkę, to nie, nie, nie wkręcicie tego, ponieważ tu, żeby wkręcić ten tłoczysk, trzeba go wpychać, to tłoczysko i kręcić w lewo, czyli lewo i, w, i wpychamy, w lewo i wpychamy, nie w prawo tak jak w tamtym. Że tu jest lewy gwint na tym, yy, na tłoczysku. Taka ciekawostka. Byście się nie zdziwili, że macie uszkodzony zacisk, że nie chce wam się wcisnąć, albo nie chce się kręcić, dlatego że tu wkręcąc prawo będziecie go wykręcali, a nie wciskali. Także prostota. Filtra paliwa to tu chyba nie ma nawet, tylko jest zintegrowany w zbiorniku. Zbiornik plastikowy. Bardzo mi się podoba, powiem szczerze. Prosto i tak ma być. Dla tych, co szukają fajnych, a prostych rozwiązań, to wydaje mi się, że to jest naprawdę godne uwagi. Tylko oczywiście trzeba należy uważać, uważać, zakonserwować sobie ewentualnie tutaj, ale jak na Fiata, który miał taką opinię gnijących, to naprawdę się to trzyma kupy. No i te skrzynie biegów, te łożyska. No ale poza tym naprawdę polecam. Pozdrawiam.